Cieszę się i to dla mnie, dla nas, dla pracowników Zamku w Baranowie Sandomierskim wielki zaszczyt, że możemy Państwu dzisiaj pokazać tą wyjątkową ekspozycję, wystawę twórczości prac autorskich pana Jana Puka. Pan Jan Puk w swojej skromności tworzy od dziesiątek lat. Oto już prawie 70 lat pracy twórczej pana Jana. Pan Jan urodził się w 1941 roku w Woli Rusinowskiej, w samym centrum Puszczy Sandomierskiej, tam gdzie życie lasowiackie kwitło i było silne. Ale potem przeniósł się w swoich życiowych planach, działaniach na teren Trześni, gdzie zbudował dom, założył rodzinę, pracował długo na kolei. W sposób sumienny, uczciwy wykonywał swoje zadania i obowiązki. Tam również był nagradzany. Ale od małych lat tworzył. Już jako chłopiec inspirował się sztuką ludową i tworzył. Inspiracją dla pana Jana bez wątpienia był tato, który również tworzył drewniaki. Pan Jan małym scyzorykiem wykonywał pierwsze prace. I tak zostało do dzisiaj. Panie Janie, dla pana ogromne brawa. Od nas tutaj wszystkich, ale zasługi, krzyże, ordery, odznaczenia, dyplomy, które pan zdobył przez te 70 lat, świadczą o tym, że jest pan uznawanym mistrzem nie tylko w kraju, ale także i za granicą. Myślę, że dzisiaj możemy być dumni z tego, że na naszej ziemi, na ziemi podkarpackiej, w Trześni, jest pan Jan, któremu kultura ludowa jest niezwykle bliska i tworzy swoje prace wciąż. Wciąż je udoskonalając, tworząc przedmioty ruchome i nieruchome. I wszystko jest robione w drewnie, nie dokładając żadnych elementów sztucznych, żadnych malunków, żadnych gwoździ. Wszystko jest zrobione w sposób naturalny, z wielkim pietyzmem i artyzmem. Tutaj mamy przyjemność widzieć wiatrak, który jest pierwszym dziełem pana Jana.
Na przestrzeni tych 70 lat pan Jan stworzył wiele zabawek, wiele prac, które związane są z życiem i kulturą lasowiaków, z czynnościami, które wykonywali na co dzień, z ich pracą, z ich życiem. Tam, gdzie mieszkali, piękno chaty lasowiackiej możemy zobaczyć tutaj w szczególnej ekspozycji tuż za tą ścianą. Sztuka sakralna, sztuka ludowa, to wszystko jest bardzo cenione. To są bezcenne rzeczy, w których jest serce pracy pana Jana Puka. A przecież rzeźba w drewnie i umiłowanie do drewna to nie jedyny talent pana Jana. Pan Jan jeszcze pisze, tworzy poezję, tworzy kroniki, tworzy opowiadania, wiersze. Jest wyjątkowym artystą.
Bo przyszłość budujemy na znojnej, wytężonej pracy wielu pokoleń. I musimy to szanować, przekazywać. Ta skarbnica naszej mądrości, naszych dziadów i pradziadów, którzy na tej ziemi pracowali, niemało nam przykładu pracowitości tu zostawili. Rzeźbiarstwo zacząłem już 30, no prawie 40 lat temu, bo 35 lat to już pracę publiczną miałem, już pierwszą wystawę w Grębowie, później w Baranowie i zacząłem się, 127 wystaw miałem w kraju za granicą, miałem wystawę w Niemczech, w Hamburgu, wystawę pierwszy raz na Węgrzech, no i po wszystkich miastach Polski, 127 wystaw, a ta, jak tu widzę, to najbardziej się mi podoba, najładniejsza wystawa, jakiej jeszcze dotąd nie widziałem. Piękna, piękna sala, pięknie zrobione i aż podziwiam te prace tych, no, ci to robili te pracownicy, którzy tak ładnie ułożyli to wszystko przy pomocy pani dyrektor. Nie tylko rzeźbię, ale i piszę, co mogę. Do artykuły do gazet piszę o kulturze ludowej, wiersze. Chcę wydać dla siebie jak najwięcej, bo człowiek jest tyle wart, ile siebie wydaje. Polsko, ty ziemio moja, przyjacielu, siostro, bracie, ona także i twoja. Kiedy depczesz ją wolnymi stopami, pomnij, że ongiś była pod wrogami. Trzy kruki rozdzierały ją na strzępy, przedeptały ją obce stopy. Ojczyzna zakwita trzecią jutrzenką swobody. Pomnij o jej rodowodzie, przyjacielu młody. Choćbyś objechał wszystkie kraje świata, Pamiętaj, najdroższa jest własna chata. Ojczyzna rozterkę przeżywa, młody narodzie ona cię wzywa. Toruj jej drogę prostą i gładko, bo ona jest twoją matką. Nie przysparzaj jej zmartwień kłopotu, ona dosyć już wylała potu. Weźmy się wszyscy razem wspólnie, będzie nam raźniej, przyjemniej. Pokażmy dłonie silne i tęgie, odpierajmy zakusy wrogie, szanujmy dziedzictwo znojnej pracy, niech mówią narody, mądrzy Polacy. Także mam tutaj z 80 wierszyków napisałem, wydałem Kraju mój, ojczyzno bohaterów. Pielgrzym, błogosławiona bądź ziemio wadowicka, piękny gór ziemico beskidzka. Ty światu nowinę ogłosiła, na stolicą Piotrową syna żeś dała. Cieszy się nasza ziemia cała, papieża światu wydała. On Polskę po świecie sławi, ja syn polskiej ziemi mówi. Pielgrzym na drogi na duchu nie upada, wędruje, kiedy słońce wschodzi i zapada. Zwiastun pokoju i wolności wśród narodów nowina głosi. Powiada, ja syn polskiego narodu umęczonego, kocham na globie człowieka każdego. Wiele jest na świecie nienawiści, on krzyżem błogosławi i prosi litości. Niczem są dla niego trudy, znoje, on owoce światu siebie wydaje. Nie chce darmo spożywać chleba, tylko być współtwórcą Boga i nieba. Nie nudzi się mnie. 40 lat na kolei pracowałem i dostawałem nagrody, oznaczenia złote, szanowałem pracę, bo miałem 5 dzieci, wychowywałem budynki, wybudowałem dom dla rodziny i w gospodarce, aby tylko pracować szczerze. I cieszę się, że mogę pracować, już 84 lata mnie od maja będzie szło, ale chcę wydać jak najwięcej siebie, bo pomysły mam. 21 tomów takich jest i ludzie się wpisują z różnych krajów świata tu przychodzą. Wycieczki i też w tej kronice. Bardzo dużo wycieczek mam zagranicznych, przyjeżdżają do Sandomierza jeżdżą i od razu Sandomierz ich tu kieruje.
Widzicie, wpisują się różni goście tu. Tak. No. Także jest dokument pracy. Tak. No. I to pełne 21 tomów takich kronik. 20 to jest tego multum. Tak.
Bardzo się cieszę, że jestem dzisiaj w tym miejscu. To spotkanie też w zasadzie ma wymiar symboliczny, bo końcem listopada gościliśmy w Zamku Tarnowskim w Dzikowie pana Jana, kiedy odbierał nagrodę imienia Michała Marczaka dla człowieka, który zasługi swoje niesie dla społeczności lokalnej, dla tego, co nazywamy małą ojczyzną. A więc jeszcze niedawno w Dzikowie, dzisiaj w Baranowie. To jest pewien symbol tego, o czym pani prezes przed chwilą mówiła, czyli symbol naszej współpracy. My często trochę z takim lekceważeniem patrzymy na twórczość ludową, ale warto wiedzieć, że w zasadzie to jest źródło czegoś, co można by nazwać polskości w polskiej sztuce. Trudno zrozumieć polskiej sztuki, jeżeli nie uwzględni się autorów ludowych, jeżeli popatrzymy na Malczewskiego, jeżeli popatrzymy na Wyspiańskiego, jeżeli popatrzymy na Zofię Stryjeńską, to widać wyraźnie, jak ci najwięksi polscy artyści inspirowali się sztuką ludową. Dlatego to, co dzisiaj możemy tutaj zobaczyć, te wspaniałe dzieła pana Jana rzeczywiście są takim podglebiem, z którego wyrasta ta wielka polska sztuka.
Pan Jan świetnie zdefiniował na początku słowo, czym jest przyszłość. Czyli to jest efekt ciężkiej, znojnej pracy tych i przeszłych pokoleń. To jest, proszę Państwa, no, coś, co powinniśmy mieć świadomość, że stanowimy sztafetę pokoleń i to, kim jesteśmy, nie do końca, ale w istotnej części jest definiowane tym, skąd pochodzimy, w ramach jakiego organizmu społecznego, państwowego funkcjonujemy i że to jest efekt naszej wspólnej pracy, pracy naszych dziadków, poprzednich pokoleń, naszych rodziców i żebyśmy mieli świadomość tego, że stanowimy sztafetę tych pokoleń. I druga rzecz, która też niesamowicie poruszająca, proszę Państwa, dzisiaj żyjemy w świecie konsumpcjonizmu, czyli generalnie tyle jesteśmy warci, ile możemy sprzedać. Przynajmniej tak niektórzy próbują nam mówić, a tutaj mamy całkowicie coś innego, coś szlachetnego. To nie jest na sprzedaż, to jest po to, żeby stanowiło dziedzictwo nasze do pokazania, żeby budowało naszą kulturę, naszą, tak jak Naszą kulturę, naszą tożsamość, naszą identyfikację, nasze miejsce na świecie, że po prostu coś potrafimy robić, bo no, ta twórczość to jest elementem po prostu boskiego daru, boską iskrą w człowieku, że potrafimy tworzyć i takie piękne rzeczy. I proszę Państwa, ostatnia rzecz, która po prostu już jest takim efektem jakby mojego przemyślenia, w jakiej świadomości poniekąd funkcjonowałem. Ja nie znałem twórczości pana Jana i to uczciwie powiem. Postrzegałem przez pryzmat tego, co wielokrotnie się w nagłówkach jakichś medialnych pokazywało, że rzeźbiarz zabawek ludowych, bo tak wielokrotnie pan Jan był przedstawiany, prawda? Ale to, proszę Państwa, to nie jest tak, jak się patrzy na to wszystko, no to jest piękna kultura ludowa, pokazująca to, jak odtwarzająca, jak funkcjonowały poprzednie pokolenia, jak to wyglądało, z wszelkimi detalami, z wszelkimi rozwiązaniami takimi, może się wydawać na dzień dzisiejszy prostymi, aczkolwiek w ówczesnych czasach, no to też trzeba było to wszystko przemyśleć, zorganizować, wytworzyć. Tak naprawdę to nie przychodziło z fabryki z Chin czy skąd indziej, tylko trzeba było własnymi rękami wszystko to przemyśleć, w jaki sposób jak sobie poradzić w tej sytuacji przewiezienia takich gigantycznych ilości drzewa, prawda, żeby to się skręcało, żeby to było sterowalne, manewrowalne, żeby to można było po prostu ten efekt, który się zakładało, osiągnąć, bo to nie jest, proszę Państwa, tylko efekt ciężkiej pracy, ale to trzeba mieć to coś w sobie, tą wyobraźnię przestrzenną, to ten zmysł taki, prawda, ten Boży zmysł, bo to niczego innego nie jest, tylko po prostu ten dar tworzenia to jest Boży dar i ja panu Janowi gratuluję, winszuję i zachęcam wszystkich Państwa do oglądnięcia tej wystawy, bo tam też piękna, z tyłu za ścianą są piękne płaskorzeźby i zachęcam do wzięcia udziału w tym wydarzeniu. Dziękuję za obecność młodzieży w Szkole Podstawowej w Baranowie Sandomierskim, że Państwo się włączyliście, to, że zaprosiliście młodzież tutaj na to dzisiejsze spotkanie i myślę, że to jest taka żywa lekcja z naszą raz historią, dwa z naszą kulturą, z naszą tożsamością, z tym, kim de facto jesteśmy, nie w taki pobieżny sposób i taki banalny, tylko no, w taki głębszy.
Panie Janie, znamy się od lat. Podziwiamy Pana pracę, bo wiem, że to, co Pan tutaj przedstawia, to nie jest wszystko. Wiele zabrała woda, bo była powódź i z wodą poszły Pana prace. Ciężkie prace przez wiele lat wykuwane w drewnie nożykiem, scyzorykiem. I tak jak Pan zauważył, nie ma tam gwoździ, nie ma kleju, to wszystko jest, kochani, wyrzeźbione z detalami dokładnie. Za to wszystko chciałam podziękować Panu w imieniu Lasowiaczek, w imieniu nas wszystkich tutaj. Proszę tak skromny upominek od Lasowiaczek na pamiątkę naszego spotkania i naszej cudownej współpracy.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że możemy teraz już w taki sposób bardzo płynny, z radością i z optymizmem wejść po prostu w tą wystawę, przeżyć tą wystawę, poobserwować, zaobserwować, nauczyć się tej wystawy, którą pan Jan nam udostępnił. My tylko wyeksponowaliśmy z pracownikami. Wspomnę, że wystawa będzie tutaj u nas na Zamku w Baranowie Sandomierskim do końca miesiąca czerwca bieżącego roku, a później trafi do Muzeum Zamku w Tarnobrzegu, do pana dyrektora Tadeusza Zycha.
To jest wóz na jednego konia, a tu i dwa konie może być. No. No wszystko, te koła było najtrudniej zrobić, bo to równiutko trzeba było zrobić, elegancko. To były dawne szkolne zabawki, to ludzie się bawili, dzieci. A i tu mam płaską rzeźbę Piłsudskiego. Tobie ku chwale, marszałku Piłsudski. Polska matka cię zrodziła, ojczystych dziejów cię wyuczyła. Takie było ojczyzny wołanie, w sercu zostało ci jej nauczanie. Na koniec rzekłeś pielgrzymki swojej: złóżcie me serce u matuli mojej, bo mi matka nakazała trudy znosić, imię Polski do ostatka w sercu nosić. Tyś te cnoty całe życie szanował. O Polskę jak dzielny rumak żeś wojował. Pod twoim przewodem ojczyzna się rodziła, co ongiś za mądrych królów daleko słynęła. Przeszedłeś więzienne progi wroga, dla ciebie była ojczyzna droga. Kult stalinowski z historii cię wymazał, ale naród wierny o tobie pamiętał. Nadeszła godzina wolności, dziś w szkołach uczą twojej waleczności. Niechaj przez wieki za twe trudy znoje, niech się święci, marszałku, imię twoje.